Dobry, tu ja mówię. Ciągle pada, a ja siedzę sobie na tarasie, bo co mam robić w tym smutnym czasie? Dziękujcie Bogu, że to tylko tak krótko śpiewam, bo od razu się ujawnił cały talent. Wyleciał ze mnie niczym torpeda. Proszę Państwa, to chyba będzie drugi dzień, kiedy kwiat polskiego dziennikarstwa, kwiat polskiej filozofii, kwiat polskiej polityki, no i ogólnie internet zajmuje się wygłaszaniem szeregu kazań poświęconych, no było nie było, tragicznej śmierci córki kremlowskiego ideologa, jak go nazywają, Aleksandra Dugina, natomiast córka nazywała się Daria Dugina. Proszę Państwa, to będzie prawdopodobnie jeden z tych odcinków, po którym oberwę ze wszystkich możliwych stron, ponieważ chcę mówić o hipokryzji po wszystkich stronach, co mi się rzadko zdarza, bo staram się unikać jak ognia takiego sztucznego symetryzmu, który jest jedną z ulubionych metod opisywania rzeczywistości przez niewielu wygodnych właśnie obserwatorów rzeczy i przedstawiających takie wersje, no, aby one były jak najbardziej asekuracyjne. Proszę Państwa, zacznę od sprostowania no, czegoś, co uważam za wyjątkowo niedorzeczne, nawet bym powiedział pokrętne. Proszę wybaczyć, proszę Państwa, ale przedstawianie pani no nieżyjącej już Darii Duginy jako niewiniątka, jako osoby, która w sytuacji, gdy sama nie jest Aleksandrem Duginem, czyli kremlowskim ideologiem, poniosła najwyższą cenę za działalność swojego ojca, no to to jest totalne nieporozumienie. Proszę Państwa, naprawdę wystarczy parę kliknięć w internecie, aby sprawdzić, kim była ta pani. No, ta pani szła tropem swojego ojca i to krok w krok, a czasami nawet go prześcigała. Ta pani czerpała korzyści i finansowe, i w postaci budowania swojej kariery, powtarzając te same ideologiczne brednie, jakie od lat powtarza pan Dugin. Pani pracowała w kremlowskich mediach, w Komsomolskiej Prawdzie i między innymi w oddziale jakiegoś radia. No, budowała swoją karierę na wypowiedziach również bardzo, ale to i to mówię łagodnie, radykalnych wypowiedziach w stosunku do Ukrainy i Ukraińców. I jak się dobrze poszuka w internecie, nie tylko w oficjalnych źródłach, no to tam padały takie sformułowania, że tak naprawdę to wszyscy powinni iść pod topór.
Zatem, proszę Państwa, kategorycznie odrzucam taką wersję, że oto mamy do czynienia ze szczególnym barbarzyństwem, ponieważ zamachowcy, terroryści nie potrafili uderzyć w ojca, no to zabili mu córkę, zupełnie niewinną i nieskażoną żadną ideologią, stojącą jakby z boku tego konfliktu, czyli jest to najgorszy rodzaj zbrodni, jaki można sobie wyobrazić. Rzeczywiście takim jest, pod warunkiem, że zostaną zachowane, zostaną spełnione te warunki w sposób prawdziwy i autentyczny, a nie jak to miało miejsce w przypadku tego zamachu. No i jeszcze, proszę Państwa, trzeba mieć na uwadze to, że prawdopodobnie celem zamachu był sam Dugin, ewentualnie i Dugin, i córka, bo oni mieli gdzieś tam wracać z jakiegoś wydarzenia tym samym samochodem. Zatem, proszę Państwa, jeszcze raz, absolutnie nie kupuję tej wersji, która jest dla mnie naszpikowana hipokryzją i to po brzegi. To nie było niewiniątko. Ta pani nie była niewiniątkiem. Ta pani bardzo ostro się angażowała w konflikt na Ukrainie i we wszystkie kwestie ideologiczne. Wypowiadała się niezwykle ostro na temat tego, co się dzieje na Ukrainie, łącznie z wypowiadanymi życzeniami, co się powinno z Ukrainą i z Ukraińcami stać. Tak wygląda fakt jeden, chociaż zbudowany z kilku dodatkowych faktów. Fakt generalny co do aktywności, działalności tej pani. No ale to jest, proszę Państwa, jedna rzecz i jedna strona medalu zwanego hipokryzją. Po drugiej stronie, proszę Państwa, mamy niesamowitą euforię z powodu, no jakby na to nie patrzeć, bandyckiego ataku, bo obojętnie co sądzimy o pani Duginie i jej ojcu, no to wiadomo, że w cywilizowanych warunkach, zgodnie z prawem i jakimkolwiek prawem krajowym i prawem międzynarodowym, procedura jest jasna. No, takie osoby trzeba po prostu podstawić albo przed sądem, albo przed trybunałem. Ja zdaję sobie sprawę, że w wielu wypadkach jest to naiwność i takie no, słowa wypowiadane często przez rozmaitych pięknoduchów. No ale albo się trzymamy jednych kryteriów, to znaczy mówimy o tym, że Rosja dopuszcza się rozmaitych zbrodni ludobójstwa i zamachów terrorystycznych na terenie Ukrainy. I ten przykład z wysadzeniem samochodu Dugina w powietrze, w którym akurat siedziała jego córka, no więc proszę Państwa, z tej samej kategorii, jest z tej samej kategorii prawnej i z tej samej kategorii, powiedziałbym, moralno-humanitarnej. No to jest akt terroru, to jest akt bandytyzmu. No i jeśli z powodu tego aktu bandytyzmu ci, którzy się tak wzruszali wszystkimi historiami związanymi z Marianną z Mariupola, występującą w kilku odcinkach, propagandowego serialu, no to teraz unoszą ręce w górę i krzyczą hura, ponieważ rozerwało na strzępy dla odmiany córkę rosyjskiego politruka. No, proszę Państwa, cóż można w takiej sytuacji powiedzieć? No, jak zwykle, bliższa koszula ciału. No, ci, co stoją po jednej stronie barykady, będą patrzeć zezowato na wszystko, co jest związane z drugą stroną barykady i odwrotnie. I to, że jedne akty bandytyzmu w wykonaniu Federacji Rosyjskiej, które niewątpliwie mają miejsce, one miały miejsce, oczywiście nie w takiej skali i nie w takiej groteskowej formie, jak to było opowiadane propagandowo, na wszystkie możliwe sposoby, no ale proszę Państwa, no nie oszukujmy się, no tam gdzie padają strzały, tam gdzie trwają konflikty zbrojne, tam gdzie lecą bomby, tam gdzie wrogo do siebie nastawione państwa i wojska ze sobą się ścierają, no to zawsze pojawi się wcześniej czy później łamanie prawa w ramach nawet konfliktu zbrojnego, czyli dochodzi do różnego rodzaju zbrodni, ponieważ mamy do czynienia ze skrajnymi emocjami. Stopień wzajemnej nienawiści jest taki, że po drugiej stronie po prostu nie widzi się człowieka. No, taki jest mechanizm obronny w tego rodzaju psychologicznych, skrajnych sytuacjach i tego nie zmienimy. Natomiast, proszę Państwa, my tutaj w Polsce no, stoimy mimo wszystko i dzięki Bogu z boku tego wszystkiego. Dlatego też dla mnie ten dziki entuzjazm wywołany śmiercią i to jeszcze, tak jak mówię, tam było w wielu komentarzach podkreślenie, że dobrze, że ją rozerwało na kawałki i w ogóle fantastycznie, i w ogóle niezły fajerwerk, no to proszę Państwa, no jak to inaczej nazwać niż jakimś upadkiem cywilizacji? No, ludzie cywilizowani w ten sposób się nie zachowują. No, albo przyjmują jedne kryterium do wszelkiego rodzaju zbrodni, obojętnie jakiego autorstwa jest ta zbrodnia. A to jest, co do tego, że to jest akt terroru, to chyba nikt nie ma wątpliwości. No a akt terroru, no to jest zbrodnia. To albo przyjmujemy jedne kryterium, przykładamy jedną miarę do obu stron konfliktu i po prostu nie pochwalamy tego rodzaju zachowań. No bo jeśli dzisiaj pochwalimy wysadzenie w powietrze córki Dugina, no to wiadomo, że za chwilę ktoś będzie miał poważny pretekst do tego, aby dokonać zemsty, dokonać rewanżu na córce innego ukraińskiego dla odmiany polityka. No to są tak podstawowe mechanizmy, tak proste prawdy, że aż mi wstyd o nich mówić. No, ale mimo wszystko ludzka natura i ta plemienność, która zwykle Ma dobre aspekty. No, ja nie mam nic przeciwko plemienności, bo w jakimś sensie naród to jest jedno wielkie plemię, które żyje według własnych zasad i broni swojej jaskini. Natomiast no niestety dzieje się tak, że ślepota też występuje w takich grupach, w takich społecznościach i fanatyzm związany z kibicowaniem jednej strony i ten fanatyzm, ta ślepota doprowadza do takich barbarzyńskich zachowań, bo tego inaczej się, proszę Państwa, nie da skomentować. Żeby było jasne, na mnie śmierć Darii Duginy, o której istnieniu dowiedziałem się no, w związku z tym, że doszło do tej tragedii wczoraj, czy no wczoraj chyba tak, no nie robi większego wrażenia. No, proszę Państwa, no, podchodzę do tego, tak jak mówię, no, z dużym dystansem. No, jeśli się chcącemu nie dzieje się krzywda, tak? No, jeśli się wchodzi w takie ostre konflikty, jeśli wchodzi na pole minowe, no to trzeba się liczyć z tym, że w pewnym momencie, no w cudzysłowie, zabawa może się skończyć tragicznie. No i tak też się stało w przypadku pani Duginy, ale jakoś do głowy mi nie przychodzi, ani też nie czuję takiej wewnętrznej potrzeby, no aby się tą śmiercią tak podniecać, w tak niezdrowy sposób podniecać i tak epatować okrucieństwem, tylko dlatego, że to akurat jest córka znienawidzonego ruskiego polityka. Proszę Państwa, tego rodzaju historie są o tyle istotne, bo one tak po cichutku wywracają nam porządek moralny do góry nogami. No bo jeśli wychodzimy z takiego założenia, że jednych można rozszarpywać na strzępy, a innych nie, no to proszę Państwa, no to się nazywa relatywizm, czyli jedno z najgorszych zjawisk społecznych, jakie w społeczeństwach występują. To jest nadawanie praw jednej stronie konfliktu praktycznie nieograniczonych i z drugiej stronie ograniczanie wszelkich praw drugiej stronie, czy to konfliktu, czy jakiegokolwiek innego sporu. Proszę Państwa, to jest mniej więcej to samo, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Niedobra o tym mówić. No są lepsi i są gorsi. Są ci, którym wolno, oczywiście w bardzo wielkim cudzysłowie, wysadzać innych ludzi w powietrze i są tacy, którzy jeśli i dostają za to brawa, i to gromkie brawa, wręcz euforia następuje po takim akcie agresji. No i są tacy, którzy jeśli dokonują takich aktów agresji, to są uznawani za ludobójców, terrorystów, bandytów i najgorszych bandytów i tak dalej. I zresztą słusznie, proszę Państwa. No tylko że cały ten pakiet trzeba przenieść również na tą sytuację, która się wydarzyła Z udziałem rodziny Duginów, bo to jak tak się należy domyślać, ten akt terroru był przygotowany raczej głównie pod Aleksandra Dugina, a nie jego córkę. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Te wszystkie lekkie oceny, no nie do pomyślenia w każdych innych warunkach. Proszę Państwa, no kto sobie wyobraża, a ja mówię też o komentarzach znanych osób naprawdę, które tak euforycznie do tego podchodziły. Kto sobie wyobraża, że w jakiejkolwiek innej konfiguracji, no nie wiem, córka amerykańskiego polityka, niemieckiego, francuskiego, czy nawet polskiego, zostałaby w ten sposób pożegnałaby się z tym łez padołem i nastąpiłaby właśnie tego rodzaju euforia ze strony tak zwanych znanych i lubianych. No jest to rzecz niedopuszczalna w każdym wymiarze, w każdych warunkach, w każdej konfiguracji. No poza tą jedną. Bo akurat tutaj wolno. No nie wiem, proszę Państwa, czy wolno. Jeśli wolno tutaj, no to albo wolno wszędzie, albo nie wolno nigdzie, bo w przeciwnym razie doprowadzamy do sytuacji schizofrenicznej i to pod każdym względem, moralnym, intelektualnym i prawnym. To nie jest kompletnie moja sprawa w wymiarze samego aktu agresji, natomiast jest to absolutnie sprawa nas wszystkich, abyśmy na każdym kroku i przy każdej okazji po prostu pilnowali swojego i domagali się równego traktowania, równego podejścia i prawnego, i moralnego do sytuacji, które są absolutnie, absolutnie do siebie podobne, bo akt terroru pozostaje aktem terroru i żadna konfiguracja tutaj nazwisk czy narodowości nie powinna tego prostego faktu, proszę Państwa, znosić. Dziękuję bardzo za uwagę.